Sponsorem głównym klubu jest firma Polagis. Okna, drzwi, bramy, rolety, żaluzje fasadowe. Marcel Owsiński w spotkaniu ze Spartą co prawda dwa razy musiał wyciągać piłkę z siatki, ale po raz kolejny udowodnił, że koledzy z drużyny mogą być spokojni o rolę bramkarza, niezależnie który z naszych golkiperów broni bramki Podlesianki.
Jesteśmy zadowoleni. Przynajmniej ja nie brałem tego meczu jako mecz ciężki, mecz, który możemy przegrać. Wierzyłem w naszą drużynę. Mamy naprawdę bardzo wyrównaną kadrę. Niejednokrotnie podczas przygotowań zimowych graliśmy w dość podobnym składzie i wyglądało to no, też dobrze. Dużo razy odnosiliśmy zwycięstwo w sparingach, więc no, można powiedzieć, że mamy naprawdę wyrównaną kadrę i każdy za każdego może wejść i dać taką samą jakość.
Podlesianka w meczu ze Spartą dwie bramki straciła w zaledwie jedną minutę. Co się zatem stało odpowiednio w pięćdziesiątej piątej i pięćdziesiątej szóstej minucie tego spotkania?
No, Mateusz Mazurek zrobił to, na co mieliśmy zwracać szczególną uwagę. Wjechał od boku. No ja zrobiłem wszystko. Wiadomo, że można było lepiej, mógł mnie trafić, ale co się dokładnie stało, to na pewno będziemy sobie analizować, bo mimo tego, że to był mecz tak naprawdę o nic, to na pewno będziemy to analizować w kontekście właśnie meczów barażowych, które nas czekają, bo nie możemy takich błędów popełniać. Druga bramka to stało się dość szybko, też słońce nam przeszkodziło, no też takie typowe błędy w kryciu, oby się już nie powtórzyły.
To co ważne po spotkaniu ze Spartą, to trzeźwe spojrzenie na kadrę naszej drużyny. Dotychczasowi zmiennicy mogli w dłuższym wymiarze czasowym zaprezentować swoje umiejętności. Wnioski po tym meczu nasuwają się same. Mamy bardzo wyrównaną, dwudziestotrzyosobową kadrę.
No kibiców na pewno to cieszy. Dzisiaj mogli zobaczyć yy, <laughs> inne twarze niż przez ostatnie spotkania. Yy, ich liczba na trybunach no, mnie zszokowała. Spodziewałem się, że, że będzie dużo, yy, dużo ludzi, bo jednak ten mecz ze Spartą Katowice budzi spore emocje, ale nie sądziłem, że będzie ich tak dużo, yy, mimo to, że gramy, graliśmy no, na papierze słabszym składem, jednak jakością nie odstawaliśmy.
Pojedynek barażowy z Podbeskidziem dwa Bielsko-Biała już w najbliższą sobotę o godzinie jedenastej. Marcel Owsiński nie ukrywa, że towarzyszą mu duże emocje z tym związane.
No dla mnie to jest okazja drugi raz awansować z tą samą drużyną. Dla mnie to niesamowite uczucie grać w meczu barażowym o, o trzecią ligę. Być w ogóle w drużynie, która gra o trzecią ligę.
Jeszcze rok temu, czy nawet dwa lata temu bym się tego nie spodziewał, a teraz tak naprawdę to się dzieje już i już się do tego musimy szykować, dlatego wszystkie ręce na pokład.
Nic dodać, nic ująć. Liczymy na wasze wsparcie w Bielsku i oczywiście w meczu rewanżowym przy Sołtysiej. Do zobaczenia!